Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył, a członkowie Sanhedrynu szydzili. Innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli jest Mesjaszem, Bożym wybrańcem. Szydzili z niego i żołnierze. Podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim. To jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: czyż ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale On nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Uroczystość Chrystusa Króla przywołuje dziś Ewangelię o ukrzyżowaniu Pana Jezusa. Bo choć moglibyśmy czytać o wspaniałych manifestacjach Jego wielkości i mocy, o nauczaniu, które zadziwiło uczonych i zachwycało prostaczków, o uwolnianiu ze, od złych duchów i od trądu, o przywracaniu wzroku, a nawet wskrzeszaniu, to nie ma bardziej jednoznacznego zwycięstwa Chrystusa niż Jego zwycięstwo na krzyżu. Umarł, aby dokonała się sprawiedliwa zapłata za grzechy ludzkości. Zwyciężył jednak śmierć, zmartwychwstał. Pokonał niepokonywalne. Odwrócił nieuchronny wyrok ciążący na każdym stworzeniu. Otworzył bramy nieba ziemianom.
Pan Jezus dokonał tego nie poprzez jakąś proklamację, jakiś akt swojej woli, mocą swej władzy, ale jako upodlony skazaniec na krzyżu. Trudno to pojąć, trudno się z tym pogodzić. A przecież dzięki temu nikt z nas nie jest bezwartościowy, nieważny, zapomniany. Pan Jezus sam siebie postawił niżej, by nas wydźwignąć. I skoro On umarł za nas na krzyżu, mamy wartość ogromną. Byliśmy warci aż takiej ofiary. Bóg zapłacił za nas niewyobrażalną cenę. Uświadomienie sobie tych faktów domaga się osobistego zaangażowania. Obojętność będzie tu rażącą niewdzięcznością i w istocie obelgą, podobnie jak urągająca wrogość złoczyńcy, którego powieszono obok Pana Jezusa. Mamy jednak wzór postawy drugiego ze skazanych, zwanego Dobrym Łotrem. Ten człowiek pomimo wszystko kierował się bojaźnią Bożą. W godzinie śmierci uznał prawdę o swoim życiu i swoich uczynkach. Co więcej, uznał dobroć Pana Jezusa i Jemu zaufał. Powierzył się Królowi Wszechświata i zapragnął wejść do Jego Królestwa. I chociaż od tego dnia minęło dwa tysiące lat, pamiętamy o dobrym Łotrze jako o pierwszym kanonizowanym świętym. Wszak sam Pan Jezus powiedział do niego: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Królestwo Boże realizuje się w ludzkich słabych i grzesznych naturach, ale nawet i w złoczyńcach, gdyż jest ono święte świętością samego tylko Króla. Ale ci, którzy do Niego należą, pragną Go naśladować i choć trochę się do Niego upodobnić. Przynależność do Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, to nie tylko znamię chrztu i dar Jego zbawienia. To również świadoma decyzja i zaangażowanie w relacje.
A łotrowe Jezu, wspomnij na mnie może stawać się naszą codzienną modlitwą, powinno stawać się naszą codzienną modlitwą, wyrażającą tę właśnie osobistą relację z naszym Panem i Zbawicielem.